Cześć, dzisiaj kilka zdań na temat nowego obiektywu makro Canona, Canon R F sto milimetrów f dwa osiem L Macro I S U S M. Tu widać kartonik tuż przede mną. A zrobimy sobie szybki unboxing. Unboxing mamy z głowy, więc przejdźmy do samego obiektywu. To jest właśnie ten obiektyw, jak widać. Z zewnątrz jest to plastik, bardzo dobrej jakości plastik. Wszystko jest bardzo fajnie zrobione, fajnie spasowane. Wszystko działa tak jak trzeba. Natomiast sam obiektyw nie jest ani cięższy, ani lżejszy od, y, innych obiektywów, y, tego typu. Z ciekawszych rzeczy, jeżeli chodzi o ten obiektyw. Pierwsza rzecz, y, obiektyw ma trzy pierścienie. To jest obiektyw stałoogniskowy, ale ma jeden pierścień tutaj. To jest standardowy pierścień kontrolny w obiektywach Canon R F. Drugi pierścień jest tutaj, to jest pierścień ręcznego ustawiania ostrości. I trzeci pierścień jest tu. Tutaj jest oznaczony jako S A Control, czyli Spherical Aberration Control, czyli kontrola aberracji sferycznej. To jest coś unikalnego, zazwyczaj obiektywy makro takiego czegoś nie mają. Teraz, jeżeli chodzi o przełączniki, które znajdziemy na korpusie, no to na pierwszy rzut oka widać trzy przełączniki. Mamy przełącznik dotyczący stabilizatora, bo obiektyw ma wbudowaną stabilizację. Możemy włączyć, wyłączyć stabilizator. Drugi przełącznik dotyczy trybu ustawiania ostrości, czy automatyczny, czy ręczny. Możemy tutaj poprzestawiać. Trzeci przełącznik to jest przełączanie zakresu e, ogniskowania, zakresu odległości, na jakie e, obiektyw ustawia e, ostrość. Natomiast ciekawa rzecz, e, zauważyłem w pierwszym momencie, kiedy zacząłem ten obiektyw oglądać, że nie jestem w stanie poruszyć tego pierścienia kontroli aberracji sferycznej. No i co się okazało? Jest jeszcze jeden przełącznik. Jak tutaj te trzy przełączniki mamy z tej strony zgrupowane wszystkie razem, to jeszcze jeden przełącznik jest po drugiej stronie. I to jest ten przełącznik, on służy do zablokowania bądź odblokowania pierścienia kontroli aberracji sferycznej. W tej chwili jest w pozycji zablokowanej. Jak przełączę go w drugą pozycję, to jestem w stanie obracać pierścieniem kontroli aberracji sferycznej. I powiem wprost, całe szczęście, że jest ten przełącznik, że ten pierścień, pierścień aberracji sferycznej można zablokować i dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent czasu ten pierścień jest u mnie zablokowany. Ze względu na to, że przestawienie tego pierścienia w pozycję inną niż zerowa automatycznie powoduje istotne pogorszenie jakości obrazu.
No, oczywiście, jeżeli chcemy mieć obraz absolutnie ostry, to wtedy mówimy o pogorszeniu jakości obrazu. Do tego pierścienia jeszcze wrócimy. Kolejna rzecz dosyć interesująca na tym obiektywie, widzimy tutaj są takie jak gdyby nacięcia. Jedno nacięcie, drugie nacięcie i tutaj z tej strony jest jeszcze jedno nacięcie. Czyli mamy trzy takie dziwne nacięcia. Na pierwszy rzut oka nie bardzo wiadomo, o co z tymi nacięciami chodzi, bo one wyglądają no, na zupełnie bezużyteczne i zupełnie niepotrzebne. Jedyne, do czego mogą służyć, to gromadzenie brudu wszelkiego rodzaju. Natomiast jak się okazuje, do tego obiektywu można dokupić pierścień mocowania do statywu. W komplecie z tym obiektywem tego pierścienia nie dostajemy. Pierścień trzeba dokupić osobno i niestety nie jest on tani, bo o ile sam obiektyw, no w momencie kiedy ja go kupowałem, kosztował jakieś siedem tysięcy czterysta złotych, to za pierścień mocowania do statywu trzeba dodatkowo dopłacić jeszcze około dziewięćset, prawie że tysiąc złotych. Więc zabawa nie jest tania. Teraz, jeżeli popatrzymy sobie na konstrukcję tego obiektywu, to tak jak powiedziałem, na pierwszy rzut oka nic szczególnego, nic ciekawego. Przednia soczewka, no niezbyt duża, jak to w obiektywach makro. Tylna soczewka z kolei, tu uwaga. Uwaga dla wszystkich zapalonych majsterkowiczów, czy też dla wszystkich zapalonych testerów różnego rodzaju rozwiązań, co się da zrobić, co się nie da zrobić. Od razu uprzedzam, jak zdejmiemy dekielek, tutaj pierwsza soczewka jest natychmiast na samym końcu obiektywu. Natychmiast. Tutaj nie ma w ogóle żadnej przestrzeni, więc po pierwsze nie próbujemy podłączać żadnych telekonwerterów, bo to się skończy natychmiastowym porysowaniem tej soczewki. Nie próbujemy tutaj nic wtykać, bo soczewka jest natychmiast, jak się zaczyna bagnet, to zaczyna się również i soczewka. Obiektyw, niby standardowy obiektyw makro, ale ma unikalną cechę. Mianowicie standardowe obiektywy makro zazwyczaj dają skalę odwzorowania jeden do jednego. Ten obiektyw ma unikalną cechę, mianowicie skala odwzorowania wynosi jeden przecinek cztery do jednego. Czyli mamy powiększenie obrazu z, z, no, z wielkości rzeczywistej razy jeden przecinek cztery. Czyli jeżeli weźmiemy sobie coś o wielkości jednego centymetra w naturze, to na matrycy obraz tego czegoś będzie miał jeden przecinek cztery centymetra, tak? Czyli nastąpi powiększenie obrazu tego obiektu jeden przecinek cztery razy. Następna rzecz, o której warto wspomnieć, to jest, to jest autofokus.
Oczywiście, jak w przypadku obiektywów Canona, autofokus jest świetny, natomiast trzeba pamiętać o tym, że to jest obiektyw makro. Obiektyw makro ogniskuje od bardzo małej odległości do nieskończoności. Automatycznie to oznacza tyle, że ten autofokus nie będzie tak szybki jak w standardowych obiektywach do ogólnych zastosowań, na przykład jakichś tam stałogniskowych typu pięćdziesiąt milimetrów jeden dwa czy, czy, czy takich zoomach dwa zero czy dwa osiem. Natomiast ten autofokus jest trochę wolniejszy. Ale jednak jest tak jak we wszystkich obiektywach Canon R F zapiętych do dobrej puszki Canona, czyli na przykład do R sześć albo do R pięć, ten autofokus jest stosunkowo szybki, cały czas stosunkowo szybki, jest bardzo pewny i precyzyjny. Także no, nie można tutaj narzekać. Ja próbowałem tego autofokusa zarówno w, na większych odległościach, jak również do zastosowań makro, działa bardzo ładnie. I jeszcze jedna rzecz, która jest bardzo fajna w tym obiektywie, stabilizacja. Tak jak wcześniej powiedziałem, mamy wyłącznik stabilizacji. Stabilizacja optyczna w tym obiektywie w połączeniu ze stabilizacją wbudowaną w korpus taki jak R sześć czy R pięć daje po prostu niesamowite efekty. Naprawdę to jest obiektyw, przy pomocy którego można bez problemu z ręki, bez statywu robić zdjęcia makro. Może bez przesady, tam powiedzmy nie, nie z maksymalnym odwzorowaniem, ale jednak te zdjęcia makro da się robić z ręki bez potrzeby stosowania statywu. Teraz wróćmy trochę do pierścienia kontroli aberracji sferycznej, dlatego że ten pierścień daje dosyć dziwne efekty. I najpierw pokażę Wam, jakie to są efekty, tylko że jak czytamy opisy tego obiektywu, albo też recenzję tego obiektywu, to zazwyczaj widzimy, że jest to ukierunkowane na rozmycie tła albo rozmycie punktowych źródeł światła gdzieś za nami albo przed nami, to znaczy za obiektem albo przed obiektem fotografowanym. Natomiast ja podszedłem do tego trochę inaczej, mianowicie mnie interesuje, jak wygląda efekt działania tego właśnie, tej, tej kontroli aberracji sferycznej na sam fotografowany obiekt. Więc za chwilę ja będę tym fotografowanym obiektem i zobaczycie, co się dzieje, kiedy przestawiam ten pierścień kontroli aberracji sferycznej.
No dobrze, jak widzicie, zastosowanie tego pierścienia kontroli aberracji sferycznej daje dosyć interesujące efekty na samym fotografowanym obiekcie, ponieważ ten obiekt rozmywa. I jak przyjrzałem się temu, co się dzieje z tym fotografowanym obiektem, no to doszedłem do wniosku, że to jest dosyć podobne do tego, co robiliśmy kiedyś, w dawnych czasach, stosując na przykład jakieś gluty rozmazane na filtru, na filtrze U V nakręcone na obiektyw, albo też stosując jakąś, powiedzmy, pończochę naciągniętą na obiektyw po to, żeby zmiękczyć, rozmyć obraz w portrecie, tak? Więc moim zdaniem, zamiast zastanawiać się nad tym, czy rozmyjemy sobie, czy, czy będą takie czy inne kółeczka z, powstające z obiektów, z, z punktowych źródeł światła przed czy za obiektem, no to wydaje mi się, że znacznie bardziej interesujące efekty możemy uzyskać przy pomocy tego obiektywu, stosując go jako obiektyw portretowy i stosując tą kontrolę aberracji sferycznej do tego, żeby rozmywać obraz, tak? Czy w jedną, czy, czy w drugą stronę.
Tytułem podsumowania, moim zdaniem to jest świetny obiektyw. Ten obiektyw naprawdę daje radę i to jest obiektyw, który można, można stosować co najmniej na dwa sposoby. Raz, że jest to rasowy obiektyw makro. Naprawdę świetny obiektyw makro. I dwa, moim zdaniem można go spokojnie stosować do portretu, czy to bez wprowadzania aberracji sferycznej, czy też z lekkim dodatkiem aberracji sferycznej, żeby trochę rozmyć ten bardzo ostry, taki jak żyleta obraz, żeby go doprowadzić do tego, żeby był bardziej miękki, bardziej taki przyjazny. To tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem.